Witam wszystkich. Sprzątanie wnętrza dzisiaj. Zaczynam od pędzelek i sprężone powietrze. Jeśli macie kompresor, no jesteście w bardziej uprzywilejowanej sytuacji, zdecydowanie lepszej niż ja. Nie mam kompresora, no to właśnie sprężone powietrze tutaj idzie w ruch. Dlaczego? Ano dlatego, żeby troszkę oczyścić kratki i miejsca trudniej dostępne, tak żeby później było zdecydowanie lepiej odkurzać, no i żeby to wszystko jednak przeczyścić. Pyk, pyk, pyk. Tak. Teraz odkurzanie. Przede wszystkim trzeba odkurzyć samochód, zanim zaczniemy się zajmować tym wnętrzem na dobre. I trzeba też mieć miękką szczoteczkę. Odkurzacz taki w moim przypadku, gdy mam bardzo czyste auto, działa, natomiast wiadomo, że kiedy tego brudu, piachu w tych dywanikach będzie więcej, potrzebujecie zdecydowanie mocniejszego sprzętu. Dla mnie w zupełności wystarczający i zaczynam. Teraz wyciągamy dywaniki. Jeśli macie gumowe, tak jak ja, to wiadomo, że można je wytrzepać, a później po prostu je wziąć, tak jak tutaj są trochę od butów przybrudzone, do domu nawet i je umyć. Jeśli macie natomiast materiałowe dywaniki, to najlepszym wyborem dobrego posprzątania ich będzie trzepaczka. Tak, trzepaczka i trzepaczką dobrze wyczepać te dywaniki. A i są czyste, niezaniedbane. Po prostu te dywaniki odkurzamy. U mnie nie ma dużo odkurzania, bo ja odkurzam co tydzień i auto jest czyste.
Teraz, kiedy już wnętrze jest poodkurzane, dywaniki na swoim miejscu, przy okazji przemyte APC delikatnym roztworem 1 do 20. Taki aplikator, w którym znajduje się APC, to jest uniwersalny środek czyszczący Koch Chemie Green Star. Używając go, rozrabiamy go w proporcjach. Tutaj mamy od 1 do 5 do 1 do 30. I ja radzę sobie takie atomizery kupić na przykład 3-4 sztuki do samego APC i w jednym rozrobić 1 do 30. Można sobie jakimś pisakiem podpisać lub kupić różne, żeby wiedzieć po prostu, ale najlepiej podpisać i rozrobić ten środek 1 do 30, 1 do 20, 1 do 10 i 1 do 5, najmocniejszy roztwór. Używamy APC tylko i wyłącznie do naprawdę takich cięższych zabrudzeń. Nie używamy tego na co dzień do czyszczenia deski i zaczynamy zawsze od stężenia 1 do 30, chyba że już macie doświadczenie i potraficie ocenić, że potrzebujecie 1 do 10, 1 do 20, 1 do 5. Natomiast zawsze zaczynamy delikatnym roztworem, żeby nie zniszczyć. Pamiętajcie, to jest mocny środek i możecie zniszczyć wnętrze i należy też rozpocząć w miejscu jak najmniej widocznym. Na przykład czyszcząc tapicerkę, mówię tutaj na przykład o takiej tapicerce, na przykład jak mamy tutaj, odsuńmy fotel i pod fotelem. Wiadomo, że tam będzie raczej czyściej niż tu gdzie się butami majda. Natomiast zdecydowanie będziecie widzieli, czy to usunie, czy nie. Pod dywanikami, w takim miejscu naprawdę mało widocznym, na pewno nie tutaj na desce. Jeśli 1 do 30 nie działa, no to 1 do 20, 1 do 10 i tak dalej. Także to tylko wtedy, jeśli naprawdę mamy mocne zabrudzenia. Tak jak ja mam tutaj naprawdę czyste wnętrze, naprawdę czyste, taki środeczek bardzo dobry, naprawdę bardzo dobry i też nie za każdym razem. Do tego pędzelek, wilgotna mikrofibra i zaczynamy.
Teraz, kiedy wnętrze wyczyszczone, pora na dressing. Ja używam tak, to jest jeden ADBL. Dobry, polecam. Natomiast dla mnie lepszym wyborem, osobiście dla mnie, ja wolę akurat Polytop ten. I ten wam dzisiaj tutaj zademonstruję. Pamiętajcie, żeby nakładać tak, żeby nic nie upaprać dookoła. Żeby też strasznie dużo nie nakładać, nie wiadomo jakich ilości. Tam tak delikatnie, żeby szyby nie uciapać. Nie przeginamy się nie wiadomo jak, po prostu jeśli nie możemy tam dalej sięgnąć, to przesiadamy się po prostu na tamten fotel. Tutaj, żeby nie ubrudzić słupka, nie zostały żadne tłuste plamy później po tym.
You try hard to find the answer when no one knows how it feels between disasters. It comes and goes. The life of dreams is moving faster, and no one knows the constant fear What comes after, we'll never know. It's weighing me down. Got my feet on the ground. Let's hide away from the lies.
Jak już chwilkę poleży, to docieramy po jakichś tam powiedzmy 5 minutach. Także jak jest jakiś nadmiar gdziekolwiek, to sobie to ładnie wszystko zetrzemy, wyrównamy. Tak, żeby nie zostały później żadne smugi. Teraz zajmiemy się skórą. Mianowicie przede wszystkim środek, delikatny środek do czyszczenia, to jest pianowniczka i ja tak sobie czyszczę swoją kierownicę tym środkiem lub jakieś delikatne zabrudzenia, jak się rozleje, na przykład córka coś tam pije, na przykład jakąś kolę, rozleje się i takim właśnie można sobie wozić taką małą pianowniczkę z jakąś szmatką, gąbeczką, żeby nie zostawały przebarwienia i też żeby czyścić na bieżąco delikatne zabrudzenia skóry. Do tego jest jeszcze Lederversiegelung, którym możemy sobie zabezpieczać raz na miesiąc, dwa, trzy, w zależności od potrzeb. Tutaj mamy Lederreiniger Stark. To jest mocny środek, też w pianownicy, zdecydowanie większy, 200 ml i nim możemy czyścić zdecydowanie większe zabrudzenia, gorsze, mocniejsze. Potrzebujemy do tego takiej szczoteczki. Tutaj jest akurat firma niespecjalnie ważna, ważna, żeby to włosie nie było zbyt twarde, zbyt mocne i po prostu nakładamy na tą pianowniczkę i tu chodzi tylko o rozcieranie. Nie to, żeby trzeć, dosłownie szorować, tylko o to, żeby delikatnie rozprowadzić wszędzie, ale tak jak powiedziałem, najpierw skórę trzeba odkurzyć, tak jak wam pokazałem, miękka szczoteczka, żeby kurz, brud, wszystko, te fotele nawet rozłożyć, żeby ze wszystkich zakamarków ten brud wyciągnąć.
I wtedy dopiero takim środkiem właśnie czyścimy. Należy też szczególną uwagę zwrócić tutaj w takich miejscach, gdzie ta skóra od wsiadania, wysiadania się przyciera. Akurat fotele w bardzo dobrej kondycji, natomiast jak jest to przyniszczone, trzeba to delikatnie robić. Także to są te środki do czyszczenia. Jest też jeszcze jeden taki środek, który sobie kupiłem już jakiś czas temu i powiem Wam też bardzo dobry. Zdecydowanie tańszy od Color Locka, ale też jest dobry. Do tego natomiast pasowałoby sobie kupić pianowniczkę. Tutaj mamy gąbeczkę, taką ściereczkę do nakładania, więc jak widzicie używany, tu już niewiele zostało. Też dobrze by było mieć taką pianowniczkę, nawet taka jak zostanie, czy kupić sobie pianowniczkę i z tej pianowniczki nakładać, a to już jest środek do konserwacji skóry, który nakładamy. Także polecam, bo też jest dobry naprawdę ten środek. Cena, jak dobrze pamiętam, to było 20 euro. 20 euro. Na Amazonie, w serwisie Volvo chyba 20, a na Amazonie 21 czy 2 plus przesyłka. Color Look Top Life to jest powłoka ochronna. Ją należy stosować tylko jak macie naprawdę tą skórę w dobrej jakości. Należy ją wyczyścić, tak jak powiedziałem, takim środkiem lub tym. No i tutaj mamy taki wzmacniacz, który wlewamy do tej buteleczki i jak już wyczyścimy wszystko, to tym środeczkiem przygotowujemy sobie, nacieramy delikatnie cienką warstwę, odczekujemy powiedzmy na 15-20 minut, powiedzmy nawet do godziny i później nakładamy powłokę. Ważne, żeby nakładać ją po prostu tak, aby najeżdżać jednym na drugi, po prostu żeby dokładnie pokryć. A więc możemy przejeżdżać poziomo, później pionowo, żeby dokładnie rozetrzeć, żeby wam nie zostały żadne wzgrubienia totalnie, nic, bo to później wszystko będzie widać, będzie brzydko wyglądało. Według producenta chroni, nawet rok się utrzymuje. Ja to robiłem jakieś 3-4 miesiące temu i widzę faktycznie, że naprawdę dobre tego jest działanie. No i można też tutaj co 2-3 miesiące właśnie przeczyścić takim delikatnym skórę, tak delikatnie. Jak jeździcie sami, tak jak ja, no to fotel taki, czy kierownicę przeczyścić delikatnie i właśnie tym środkiem, o którym Wam mówiłem. Nie wiem, czy ja go wziąłem, aż zobaczę, bo wydaje mi się, że wkładałem. Tak, mam. Lederversiegelung. I takim środeczkiem Lederversiegelung robimy sobie na przykład kierownicę. Raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc, w zależności od potrzeb.
A teraz już sobie przeczyszczę kierownicę bez szczoteczki, bo tutaj naprawdę chodzi tylko o to, żeby jakiś tam delikatny brud ściągnąć, który przenoszony jest przez dłonie i oczywiście jakiś tam pot, żeby ta kierownica była czysta i żeby się przyjemnie jeździło, wsiadało do takiego samochodu. Także tu nie trzeba nic naprawdę jakoś mocno, nie wiadomo jak robić, po prostu tak delikatnie przemyć tą kierownicę, bo ona nie jest jakoś mega brudna. Jak się to robi tak jak ja co tydzień, no to naprawdę utrzymuje się to w doskonałej kondycji. Bardzo wydajny. I taka ilość, jaką nałożyłem, spokojnie wystarczy na całą kierownicę. Spokojnie. Jak widzicie, proszę, jak się ładnie rozprowadza. Bardzo wydajny środek. Także nie musicie nie wiadomo jak dużych opakowań kupować. Na próbę możecie sobie małe wziąć. O, oczywiście są też inne środki do skóry. Ja Wam pokazuję takich, jakich ja na ten moment używam. Proszę, jest delikatnie nałożone. Spoko. Można jeszcze gałeczkę delikatnie. A gałeczka już jest R-Design zamówiona, także powinna być do 2 tygodni. Będzie wymieniona. Teraz taka ładna, można powiedzieć, ściereczka waflowa, typowa do szyb. I płyn do szyb nakładamy. To jest ADBL jabłkowy. Wrzucę Wam linki do wszystkich środków, których używałem. Oczywiście auto jeszcze z zewnątrz nie jest umyte, więc nie będzie jakiegoś tu widać efektu wow. Natomiast zawsze na końcu właśnie myję szyby. I dlatego nakładam płyn do szyb na ściereczkę, żeby nie było wszystko dookoła spaskudzone, spsikane, zwłaszcza że wnętrze było dopiero co zrobione.